Siemano. <clears throat> Z tej strony KiLLForKiLL. Jak się już domyślacie, to będziecie wiedzieć, co ja wam pokazuję. Tak, moją hodowlę ślimaków. Połapałem ich trochę. No, mam <clears throat> około dziesięciu. <clears throat> Około dziesięciu. Mm. One są jeszcze młode. Jak mm, <clears throat> on, ja będę je rozmnażał też. Ja będę je rozmnażał. Będę, no. I on, ja je złapałem na polanie. One tutaj mają, jeden tak wychodzi sobie, drugi tak przyklejony, bo im wodę tam spryskałem. <clears throat> Zaraz wam coś pokażę, tylko zaraz, zaraz wrócę. Cała ten hodowla ślimaków. Resztę mam tutaj, bo nie mam pudełek. Patrz. No, ale ja, ja będę chował do, do pudełek dzisiaj. Pokupuję pudełka. No. To widzimy się przy tamtych moich w pudełku ślimakach. No, nie, jeszcze nie. I patrzcie. Tutaj jest gdzieś tak sześćdziesiąt ślimaków w tej zrywce. To jest połowa zrywki ślimaków. No. Yy, ja do was zaraz wrócę, pokażę. Będę wam mówił więcej o moich ślimakach w tym pudełku. Dobra, jestem. Mój jeden mój ślimak jak wychodzi sobie. Dobra. O nie. <laughs> Co oni tam zrobili? Dobra. I jak chcecie, to możecie w opisie wysłać zdjęcie swoje, swojego najładniejszego ślimaka, którego złapaliście. Nie z komputera, złapaliście. I ja wyślę... W, y, ja powiem wam, który no, mi się podoba. Mi się podoba ten cały tutaj czarny. Czarno-biały. Znaczy czarno-żółty. No. <clears throat> Tutaj mam dziesięć. Tam w tej zrywce miałem sześćdziesiąt. Dobra. Mm, co wam jeszcze tutaj powiedzieć? Moja kolekcja, moja hodowla będzie się coraz większa, większa stawała. Tak wam dam, żebyście mogli patrzeć.
Okej. Okay. Moja, moja hodowla będzie się większa stawała. Będzie mój pokój cały w ślimakach. No. Yy, jak chcecie, to będę mógł potem nagrać yy, szczury domowe. Kolejny odcinek. I nie martwcie się. Yy, o szóstej będą z, za dwie trzy godziny. Albo jutro. Nie wiem, jak mi wypadnie czas. Sorry, że tak wcześnie. <clears throat> Dobra. To były moje ślimaki. Yy, to, yy, subskrybujcie się. Znaczy subskrybujcie, komentujcie, yy, lajkujcie i do następnego odcinka. Pa!